Ok, witam wszystkich, słuchajcie, taki szybki shorcik. To jest ten projekt, który robię do tego wydruku 3D pod mikroskop. Zrobiłem troszeczkę małą modyfikację, jak widzicie tutaj. Będzie teraz pod spodem mocowany ten pryzmat, ta średnica będzie o wiele mniejsza. Została odchudzona szerokość tego. Tutaj zrobiłem sobie montaż na lustro i będę kombinował tak, żeby to zrobić na jakiejś takiej śrubce, którą będę regulował właśnie ten kąt obracania tego lustra. Także tutaj jeszcze się zastanowię, jak to zrobić, żeby to działało w ogóle. I dodałem jeszcze, słuchajcie, napis 3D Made in Poland. <laughs> Tak dla jaj totalnie. No i co? Idę drukować, zobaczymy, jak to wyjdzie i mam nadzieję, że jakoś ten projekt zakończy się naprawdę jakimś takim fajnym sukcesem. No i napiszcie, co w ogóle o tym sądzicie, co wy byście tutaj mogli zmodyfikować, jakie macie pomysły. Minuta, nie przedłużam, pozdrawiam, trzymajcie się.